Witam na podsumowaniu września fotowoltaiki. Ogólnie rzecz biorąc, o wrześniu nie ma zbyt wiele do powiedzenia, dlatego kilka informacji aktualizacyjnych ze strony Starego, bo wrzesień był, za przeproszeniem, do dupy z każdej strony. Tu pomijam sytuację krajową, gdzie nas dymają w cztery litery i to jeszcze bez kolacji, ale za to ze wszystkich stron. Cóż się wydarzyło takiego? No niestety stary jest jeszcze starszy, jak co roku we wrześniu. No, w tym roku wyjątkowo można to nazwać i uznać za szczęśliwy traf, bo wcześniej stary dostał test. A jak zapewne Wam wiadomo, w pewnym wieku dwie kreski na teście to nigdy nic dobrego nie oznacza, w związku z czym stary przechorował. Na szczęście obyło się bez jakichś bardzo poważnych komplikacji, bez wsparcia mechanicznego, no oczywiście bez na szczęście pogrzebu. Także udało się przeżyć. Oczywiście w okresie choroby, tak nawiasem mówiąc, w życiu nic takiego nie przeżyłem. To jest straszne doznanie i tego nikomu nie życzę. Pilnujcie się, wirus nadal jest. W każdym bądź razie w okresie choroby wysypało grzybami, w związku z czym sezon stracony. No i ostatni, najgorszy cios września w samej końcówce. No, to było odejście kudłatego potwora po parunastu latach wspólnego życia. Przykre to, ale to niestety życie. Wróćmy do krótkiego podsumowania fotowoltaiki. Bo co my możemy o wrześniu powiedzieć? O wrześniu można powiedzieć, że zasadniczo wypadł na poziomie ubiegłego roku. Wpływ na tą niewielką różnicę zdecydowanie miał dziesiątego września, kiedy to nastąpiła awaria elektryczności i przez większość część dnia instalacja nie pracowała. Na szczęście energetyce udało się to naprawić i już jedenastego, jak widać, fotowoltaika pracowała. Także cóż, mamy lekko powyżej zeszłego roku, ale ogólnie można powiedzieć, że na tym samym poziomie, więc nie jest źle jak na taki miesiąc, bo ten, umówmy się, miesiąc wrzesień nie był miesiącem słonecznym.
Oczywiście, co za tym wynikiem idzie, wszystkie pozostałe parametry są zbliżone. To zresztą, jak widać, średnia dzienna produkcja to jest trzydzieści trzy i siedem dziesiątych kilowatogodziny na dzień w porównaniu do trzydzieści trzy i pół kilowatogodziny na dzień roku ubiegłego, dokładnie dzień września roku ubiegłego. No i średnia z jednego kilowatopika sto dwa osiemdziesiąt dwa do stu dwóch zero pięć roku ubiegłego. Także cóż, mamy wyrównany, nie jest źle, bierzemy co dają, cieszymy się i tyle z mojej strony. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo radości, a jeszcze więcej słońca. Pozdrawiam, najlepszego, cześć.